Witam serdecznie, tu Ania Lipska-Buchholz. Dziś opowiem Ci, jak zregenerować i zrelaksować naszą cerę. Na kondycję naszej skóry ogromny, a właściwie decydujący wpływ ma tryb życia, jaki prowadzimy. Obecnie żyjemy w szybkim tempie, co niestety bezpośrednio odbija się na naszej twarzy. Większość z nas mieszka w dużych miastach, gdzie stężenie pyłów i innych zanieczyszczeń nierzadko przekracza normę, dlatego nasza skóra często ma zmęczony, szarawy koloryt, jest zestresowana i napięta. Cera, tak samo jak ciało, potrzebuje relaksu i regeneracji. Jeśli jej tego nie zapewnisz, odmówi Ci posłuszeństwa, stanie się nadwrażliwa, przesuszona i szybciej zauważysz na niej oznaki starzenia. Dlatego zadbaj o nią, zanim sama Ci o tym przypomni. Regenerację skórze zapewnią odpowiednie składniki aktywne zawarte w kremach i serum. Im bardziej jest sucha czy skłonna do podrażnień, tym więcej będzie potrzebowała substancji naprawczych, ponieważ z natury jest cieńsza i delikatniejsza. Skóra tłusta jest grubsza, w związku z tym lepiej broni się przed czynnikami zewnętrznymi i nie wymaga aż tak silnej odnowy. Oczywiście, jeśli jest odpowiednio pielęgnowana. Jeśli Twoja skóra jest sucha, to zregenerują ją składniki odżywcze, które poprawią jej elastyczność i zapobiegną przedwczesnemu starzeniu się. W tej roli doskonale sprawdzą się tłuszcze i oleje roślinne, takie jak olej ze słodkich migdałów, masło kakaowe, olej arganowy, lniany, z róży i kiełków pszenicy, z awokado, oliwa z oliwek, olej z wiesiołka i pestek winogron, olej z orzeszków makadamia oraz masło karite. Świetnie poradzą sobie również woski roślinne, takie jak wosk karnauba czy olej jojoba oraz wyciągi roślinne z ogórecznika, pszenicy i lnu. Zawarta w niektórych olejach witamina E zabezpieczy skórę przed działaniem wolnych rodników i zapobiegnie utracie wody z naskórka. Natomiast witamina F stworzy na skórze film ochronny, przywróci jej jędrność i równowagę lipidową naskórka. Poszukaj również preparatów z woskiem pszczelim, który wspaniale wygładza skórę. Jeżeli masz cerę wrażliwą, to oprócz wymienionych składników dla cery suchej, Twoje kremy i sera powinny zawierać substancje łagodzące, które zmniejszą podrażnienia, zabezpieczą przed czynnikami zewnętrznymi i wzmocnią funkcję obronną skóry. Zwróć uwagę na preparaty, które zawierają olejki eteryczne z róży, lawendy lub wyciągi roślinne z aloesu, rumianku, owsa, lipy, lukrecji czy prawoślazu. Jeśli natura obdarzyła Cię skórą naczyniową, to poszukaj substancji, które przede wszystkim wzmocnią jej barierę ochronną, uszczelnią delikatne naczynka i złagodzą rumień.
Dla Ciebie odpowiednie będą preparaty z witaminą C, miłorzębem japońskim, arniką, kasztanowcem, bzem czarnym, oczarem wirginijskim, białym łubinem, winogronami oraz olejkami eterycznymi z róży, gorzkiej pomarańczy i lawendy. Jeżeli Twoja skóra jest mieszana, to potrzebne będą jej składniki, które jednocześnie nawilżą i odżywią, ale nie obciążą gruczołów łojowych, zwężą pory oraz delikatnie rozjaśnią skórę. Polecam witaminę C, która nawilża, delikatnie złuszcza i rozjaśnia naskórek, reguluje pracę gruczołów łojowych, a dodatkowo zapobiega powstawaniu wolnych rodników w skórze, czyli spowalnia proces starzenia. Przy cerze mieszanej sięgnij również po preparaty zawierające wyciągi roślinne z alg, zielonej herbaty, oczaru wirginijskiego, ogórka oraz olejki eteryczne z gorzkiej pomarańczy, cytryny i lawendy, a także kosmetyki z glinką zieloną lub czerwoną. Jeśli masz cerę tłustą, to zregenerujesz ją dzięki składnikom, które spowolnią pracę gruczołów łojowych, delikatnie złuszczą i pobudzą krążenie, zwężą pory oraz zlikwidują szary koloryt. Tobie przede wszystkim polecę witaminę B sześć, która pełni ważną rolę w przemianie komórkowej skóry i reguluje wydzielanie łoju, oraz witaminę C, która rozjaśni, odświeży skórę. Ponadto Twoje kosmetyki powinny zawierać wyciągi roślinne z łopianu, szałwi, fiołka trójbarwnego, tymianku, skrzypu lub rozmarynu oraz olejki eteryczne z bergamotki, drzewa herbacianego i sandałowego. Działają one bakteriobójczo oraz zmniejszają występowanie krostek i grudek. W Twoim wypadku dobrze sprawdzą się algi brunatne, błoto z Morza Martwego i biała glinka. Jeśli Twoja skóra jest dojrzała lub zauważyłaś na niej oznaki czasu, to Twoje preparaty powinny przede wszystkim spowalniać proces starzenia, pobudzać przemianę komórkową w skórze, uelastyczniać, dotleniać i rozświetlać. Poszukaj kosmetyków z witaminami C i E, które mają udowodnione działanie antyutleniające, czyli wyłapujące wolne rodniki, a tym samym chroniące Twoją skórę przed starzeniem. Doskonała dla Ciebie będzie również witamina A w postaci retinolu, która przyspiesza odnowę komórkową naskórka, stymuluje syntezę kolagenu i ogranicza działanie enzymów niszczących włókna kolagenu. Warto również, abyś sięgnęła po kosmetyki zawierające koenzym Q dziesięć, kolagen, elastynę, wyciągi roślinne z żeńszenia, zielonej herbaty, olej arganowy, olej z pestek winogron oraz olejki eteryczne z lawendy, neroli czy drzewa różanego. Tak zregenerowana skóra na pewno podziękuje Ci zdrowszym i młodszym wyglądem. A teraz czas na relaks. Twoja skóra potrzebuje chwili wytchnienia, aby na nowo stawiać wyzwanie zanieczyszczeniom, stresowi i procesowi starzenia.
Pomóż jej w tym działaniu. Stwórz rytuał, dzięki któremu Twoja skóra znacznie łatwiej poradzi sobie z upływającym czasem. Raz, dwa razy w tygodniu znajdź czas dla siebie i swojej skóry. Połóż na nią maseczkę. Zacznij od prawidłowego oczyszczenia skóry, którego uczyłam Cię w filmiku, jak prawidłowo oczyszczać skórę twarzy. Następnie zastosuj peeling, jeżeli nie używałaś go w ciągu ostatniego tygodnia. Następnie przetrzyj skórę tonikiem i delikatnie osusz cerę. Na tak przygotowaną skórę połóż odpowiednią dla swojej skóry maseczkę. Maseczki możemy stosować częściej niż peeling, więc nie zawsze nakładamy je po złuszczeniu martwych komórek naskórka. O tym, w jaki sposób i jak często stosować peeling, mówiłam w poprzednim filmiku. Maseczki są intensywniejsze od kremów, ponieważ zawierają więcej substancji czynnych i działają na określony problem. Ponadto tworzą na skórze nieprzepuszczalną warstwę, która wspomaga wchłanianie substancji pielęgnacyjnych. W zależności od potrzeb w danym dniu możesz użyć innej maseczki. Jeżeli Twoja skóra jest zmęczona, o szarym kolorycie, wybierz maseczkę dotleniającą lub dodającą energii. Na przykład z witaminą C, lawendą lub gorzką pomarańczą. Gdy skóra jest przesuszona, powinnaś zastosować maseczkę odżywczą, na przykład z masłem shea, lnem lub witaminą E. Jeżeli jest podrażniona, to pomoże jej maseczka łagodząca, na przykład z alantoiną, mlekiem lub owsem. Aby oczyścić i zmatowić skórę, użyj maseczki ściągającej lub oczyszczającej z glinką białą lub zieloną. Jeśli Twoja skóra straciła sprężystość i elastyczność, nałóż maseczkę liftingującą i ujędrniającą, na przykład z kwasem hialuronowym, ceramidami lub krzemem. A gdy trudno odgadnąć Ci potrzeby Twojej skóry, użyj maseczkę nawilżającą z algami, aloesem lub zieloną herbatą, gdyż tak jak mówiłam w filmiku o nawilżaniu, każda skóra potrzebuje nawilżenia. Pamiętaj, że regeneracja i relaks są równie ważne jak prawidłowe zmywanie, tonizowanie czy nawilżanie cery. Zapewnią Twojej skórze zdrowy i świeży wygląd, pobudzą skórę do działania i spowolnią proces starzenia. A już za tydzień opowiem Ci, jak poznawać i reagować na potrzeby swojej skóry, abyś jeszcze lepiej mogła zadbać o jej kondycję. Do zobaczenia!